Dzisiaj ruszamy na wyprawę o tematyce już zapomnianej randonautyki. Jakby nie było, w naszym regionie nikt na to w tym temacie nie nagrał, nie?
No tak, jakby nie było, to tak.
No. No i chcieliśmy zobaczyć, czy coś się ukroi z tego.
Czy to zwykły fake, nie?
No, czy to zwykły fake. To znaczy, nie przeczę, że czegoś nie znajdzie. Nie wiem, w sumie ja podchodzę do tego sceptycznie, a ty?
W sumie ja to mam takie mieszane uczucia, serio, co do tego.
Znaczy, wiesz co, ja najbardziej się boję, bo jest, jakby nie było, która godzina? 20.
No po 20.
No wystarczy, że jest ciemno.
Właśnie.
No właśnie. I pójdziemy do lasu, to już to, no.
No i tak wejść teraz w las. No jakby nie było, trochę się cykam.
Dobra, mówcie, gdzie jechać.
<laughs>
Odpaliliście aplikację?
Nie, dobra, to my będziemy...
Ty masz aplikację?
No mam.
Masz naładowany telefon?
No mam powerbanka teraz podłączonego.
No to włączaj i kieruj.
A. No i nie ukrywam, trochę taką mam adrenalinkę.
Cykorek?
Cykorek bym tego nie nazwał, tylko tak...
A ona na przykład tutaj nas wywaliło teraz, patrz.
Ale wiesz co? Aha, i podkreślmy jeszcze, że nie wchodzimy na prywatne posesje.
No tak.
Ta aplikacja już, powiedzmy, ucichło.
Ale nie do końca.
Ucichło na jej temat. No nie do końca, no.
Bo widziałem ostatnio film z tym.
Ale ostatnio dodane?
No niedawno.
Nie wiem, ja nie zagłębiałem się, dopiero ty wpadłeś na ten pomysł. Ja się zgodziłem.
No dlatego ja się go...
Trochę sprzętu wziąłem, no w sumie. No, dużo rzeczy nie wziąłem. No GoPro nie wziąłem, bo i tak ziarno by było. No dobra, no mniejsza z tym. No ta aplikacja polega głównie na to, żeby wyhaczyć anomalia?
No tam już zależy, co ci przyzna jakby.
Nie wiem, nie wiem. Czas pokaże, zobaczymy. To jest taki trochę nalajcie,
W sumie takie obalenie mitu, czy to jest prawda, nie?
obalenie mitu, czy to prawda. No, na przykład gdybym miał syna i miałby 15 lat, to nigdy bym się na to nie zgodził, żeby on gdzieś tam szedł w pola, nie?
No tak.
Tylko no ja to do tego podchodzę sceptycznie, ale jednak jest jakaś taka wewnętrzna niepewność. Ej, ale powiem ci tak szczerze, że mojej Paulinie mówiłem o tym, żeby spróbować tej randonautyki tak po prostu sobie gdzieś tam pójść, nie?
Aha, no ja też tak w sumie, ale...
Ona powiedziała, że się cyka. A ja powiedziałem, żeby to wieczorem pójść, nie? A ona na to, no ty chyba cię porąbało. No ja tym bardziej się na to nie piszę.
Ci powiem, że... Powiem ci szczerze, że za widoku to jeszcze jest spoko, nie? Bo wszystko widzisz.
Właśnie tu chodzi o to, żeby...
A idziesz po ciemku po lesie, to chuj wie ktoś, co tam się wydarzy, nie?
Tutaj chodzi głównie o to, żeby też... O dobrą zabawę. Jak wiadomo, ludzka natura jest taka, że chyba lubi się bać, nie?
No mi się tak wydaje.
Adrenalina i w ogóle. To jest taka zdrowa adrenalina.
A ty się cykasz?
Nie.
Nie?
Jeszcze.
Jeszcze.
A później zobaczę.
Tak, tylko że jak cię w las walnie gdzieś tam, żeś wszystko zepsuł.
No tak.
Korbowód. Korbotronik.
Korbotronik.
<laughs>
Golf 6 Korbotronik.
Tego. Zdalny. <laughs> Jak wszystko w tych czasach zdalne, nie? Dobra, oddaję ci korbotronik, masz.
Dzięki wielkie.
Sikolafon.
Sykalafon.
Ej. Tak wygląda w tej latarce. Patrz, patrz jaka zajebista ona jest, patrz. Patrz. Patrz.
Wow.
No co, zajebiste, nie?
No.
A ty dwóch nie miałeś tych?
A to? Łopa.
Masz jeszcze jedną latarkę?
Jak... Stary, mam jeszcze taką.
Ja bym musiał mieć jakąś jedną na czoło najlepiej.
No to... Nie uwierzycie, ale jeszcze wziąłem do tego lampkę rowerową. I ona ma...
Ja mam teleskopówkę jak coś.
Patrz.
Przyda się czy nie?
900 lumenów. 900? Nie wiem jak to...
No spoko.
No, a to daj.
Ej, a kurwa nic nie widać. Ej, ja mam teleskopówkę, przyda się czy nie?
Poczekaj.
Żeby nas jakiś dzik zaatakował?
Że ty sam jesteś dziki. Ej, zwolnij tu, mały ch**. Ej, poczekaj, widzisz ten znak?
To tam dalej, tak?
Kurde, to jakoś tutaj już będzie. Ej, daj mi telefon, telefon, telefon. Daj latarki, dopóki to nie jest konieczne.
Ale właśnie było konieczne, żeby pokazać ludziom, co to jest.
To gdzie?
Nie ma gdzie może normalnie jakoś przy drodze.
Jedź w lewo. Jedź w lewo.
Ej, dobra. Bo ja się oram.
Czemu?
<laughs> No tam byłem.
Widziałeś te manekiny, stary?
Właśnie bym pokazał do kamery, ja tylko nie miałem lampki wtedy.
I na stopy jedź prosto i gdzieś tam zaparkujemy zaraz. Za tym znakiem tam przyjdziemy się.
A tu w lewo nie zaparkuj nigdzie?
To jest przy ulicy normalnie, przy płocie, tak?
Nie, nie, ja wiem gdzie...
No.
No, wiesz, że tam jest tych manekinów? Stary.
<laughs> Ja. Że ktoś tam dokąd mają granice.
Ej, patrz, najlepsze jest to, że wszystkie są zasypane do tej pory.
Ej, jakby tu nigdy nie jeździły te auta.
Ej, cześć ty jo. Z tydzień, no jak chuj.
Opuszczona wiocha. Ej kurde, ej dobra, bo ja już mam zbroję obsraną.
Brać teleskopówkę?
No weź. Chuj wie, co nam się stanie po drodze. Ej, daj no kądzio lampkę, ej.
Się cykam, kurwa.
Daj no lampkę dalej. Daj mi na czoło.
Ja.
Poddaszek muszę założyć.
Daj no swój telefon. Ej, nie trzęś tą lampką tak może. Wiesz co, nie świeć mi tak po oczach, dobra? Tu na twarz. Zgaś to. Ja się cykam.
Ja, to jest prywatna posesja czyjaś.
To są sprzedaż.
Ej, tam się świeci ten? Czy mi się wydaje? Ej, widzowie, ja nie wiem co, ale tu są manekiny. Ja tam nie podchodzę.
Ej, czekaj.
Ja tam nie podchodzę, bo jest... No, co ty? Ej, nie, stary.
Ej, ej, chodźcie tam pod ten płot, proszę.
No kurwa, nie, bo się boję.
Chodź tam, chodź.
Ale tu nie ma wyjścia, tu jest rów.
Mhm.
Chodź.
Cykam się, stary, nie? Ej, tam ja nie wiem.
Chodź dalej, ej.
Generalnie znajdujemy się w miejscu, gdzie podała nam Randonautica. I nie ukrywam, jestem w szoku, nie? Ej, znajdujemy się gdzieś, gdzie na posesji są same przebrane manekiny. I nie wiem, co o tym mam myśleć. Całkowicie. Całkowicie.
Tą chcę. Ja tam idę, nie wiem jak wy.
Idziesz sam, czy ja?
No nie no, chodź, bo tu...
Kurde.
O kuzie.
Wiecie co? To jest 20 tych manekinów.
Ej, no tu zobacz, ile ich stoi, matku.
A ja stąd uciekam, nie?
Ja pierdolę, stary.
Ja nie wiem, ej. Jestem... Dobra, idziemy. Ej.
Ej, ale to jest mocne, serio.
Ja pierdzielę, ja... Ej, ale ktoś nie...
Myślisz, że ktoś tam jest w tym domu?
No to jest...
Są ślady świeże auta, ej.
Ej, wiecie co? Są zaparowane tam szyby. Uważam, że tam nikt nie w tym po lewo nie mieszka, nie?
Tu w tym po lewo?
No. Ej, ale jakby nie były zaparowane, to tak jakby... Chodź tam bliżej zobaczymy.
No to ho.
Ja...
I się tu snapa zrobię.
Nie, ja... Ej, chodźcie, idziemy już może, co?
Siema, ekipa.
Ej, to jest chore tu, gdzie nas to poprowadziło.
Chore to są te manekiny.
Ej, chodźcie, chodźcie, idziemy.
Ej, dobra, spadamy, bo serio ktoś tu przyjdzie.
Ja to... Nie, ja to się...
Nie, ej. Powiem wam tyle, widzowie, nie? Nie znałem wcześniej tego miejsca. Nie wiedziałem, że coś takiego jest blisko Turku. Nie, to nie wierzę w to, nie? Nie. Ej, wiecie, co jest najdziwniejsze? Czemu akurat tutaj, nie? Ogólnie to powiem ci tylko tyle. Ej, no bo tak de facto, ktoś mógł sobie to ulokować. Ej, ja nie wiem, kto co musiał mieć w głowie, żeby w ogóle taki wystrój zrobić.
No to jest <laughs> kozacki wystrój.
Ja.
A dookoła las. Ej, tu psy dupami szczekają bez kitu.
No chodźcie, idziemy stąd, kurwa.
Ej, ja wsiadam do auta, serio.
Dawaj, Adam. Nie, to... Ej, wiecie co? Najlepsze jest to, że ktoś chce sprzedać działkę. Nie wiem, czy to się tyczy tej posiadłości, ale jeżeli tak, to jest jakaś chyba antyreklama. Ej, poczekaj.
Dobra, gdzie jedziemy?
No poczekaj. No weź no to.
Walimy następne miejsce.
Uruchom mi. Denerwuje mnie te kody. Jest, kiero.
My szukamy następnego miejsca, czy co?
No tak, no poczekaj. No a gdzie my jesteśmy? Ej, jest wygenerowany punkt. Będzie realne, będzie realne.
Czekaj.
Będzie realne. Tu. Tu byliśmy. Tu byliśmy. I tu na... To w jakim obszarze to jest? Bo ja nie czaję tego.
10 km, jak klikniesz generuj. Miejsce na lokalizację.
Nie, to teraz, bo ja to było powiększone tak. Ja nie wiem, jak to było, jak to było. Chwila. Chwila. Poczekaj, bo ja nawet nie wiem, czy dobrze idziemy. Ej, ale przyznaj, że te manekiny to były...
<laughs> No, te manekiny kozak.
Ej, nie wiem, co sądzić o tej aplikacji. Ściema czy nie? Ale czemu akurat jakieś manekiny? Ej, bałem się. A ty? No odpowiadaj na pytania.
Dreszczyk emocji.
Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w naszym powiecie, nie? Bo to jest chyba jeszcze powiat turecki.
Ale nie, ogólnie co do manekinów, to nigdy się nie spotkałem z czymś takim.
No mówię o tym. No nie, no stary, przy posesji manekin. Ej, to wygląda jak takie zombie, takie wiesz.
Tyle. The Walking Dead.
No, <laughs> jo. Jedź. Ogólnie powiem wam tak.
O kurwa, zjebaliśmy. Tu był ten asfalt, co tu skręciliśmy. Tu, jak nas prowadzi aplikacja, ta Randonautica, tu. Wyjedziemy tu, w tym miejscu. A ciekawe, co tu jest, no ale ej, to jest ni to w lesie, ale jest jakaś kolonia kaczka. Młyny piekarskie.
Ale to...
Gdzieś, tak, tu gdzieś w lesie nam pokazuje.
Dobrze jedziemy?
Tu ten punkt. Ej, ale to jest głupie, ci powiem. Ja się nawet czuję tak jakoś...
Jak?
No niby te manekiny były, ale nadal sceptycznie, wiesz, tak...
Mieszane uczucia masz. No.
Widzisz coś?
No widzę, że ja jestem przerażony totalnie.
No i co, mamy jeszcze pół kilometra? Ej, co to się tam świeci? A jest jakaś tablica informacyjna, ej. Tablica jakaś informacyjna.